This song is sponsored by the Shadow Government.
Wiedźma zabójca. Wiedźma zabójca. Wiedźma zabójca. Wiedźma za... Z nową suką robię nowe rzeczy. Kurwę swego mam dziwko i nie zaprzeczysz. Trzy gibony kopią kurwa Leo Messi. Ona chciałaby ze mną zakopać wiedźmy. Ma na sobie młody biała si Balenci. Ja rokuję timby i dwa raki w kielni. Robię Nexus flipy, se geekuję baby. Nielegalne rzeczy w moim true religion. Jakbym miał ją... Co kurwa? Jakbym miał następną sukę zabrać nie rycz. Poprzednią zgubiłem, zdarza się najlepszym. Jakby się znalazła, to już niedostępny. To nie tak bro, to nie tak, to nie tak. Przyjechała tutaj tylko na jeden raz. Twoja kura domowa jest jedną ze szmat. Twoja kura domowa siada na kutas. Z nową suką robię nowe rzeczy. Kurwę swego mam dziwko i nie zaprzeczysz. Trzy gibony kopią kurwa Leo Messi. Ona chciałaby ze mną zakopać wiedźmy. Ty ją weź nad wodę, ja biorę na księżyc. Siedzi ze mną na mnie, potem niżej leży. Mówi ci, że spała, serio jej w to wierzy. Mi oddała mózg, więc jej brakuje wiedzy. Twój koleżka teoretyk gada tylko. Ja zakręcę sosem, ona kręci pizdą. Pyta mnie łyczki, dlaczego chcesz te wszystko? Zarzuciłem cztery, kurwa zaraz wejdą. Widzisz w internecie to swego aktywność. Coraz więcej cashu to jest swego przyrost. Jestem coraz wyżej, to jest swego wyższość. Jestem od was szybszy, to jest swego szybkość.
Ja biorę ją, biorę ją, biorę ze sobą.
Ty będziesz partnerką na chwilę, nie żoną. Wstanę rano z pustym pokojem i głową. Nie chcę widzieć ciebie rano, nie chcę nono. Tutaj po receptę to nie do pan doktor. Opsi palą se zioło, to nawet nie zioło. Opsi mają dziewczyny, ja mówię im krowo. Opsi jak mają jaja, to w dupie od kogoś. Z nową suką robię nowe rzeczy. Kurwę swego mam dziwko i nie zaprzeczysz. Trzy gibony kopią kurwa Leo Messi. Ona chciałaby ze mną zakopać wiedźmy. Ma na sobie młody biała si Balenci. Ja rokuję timby i dwa raki w kielni. Robię Nexus flipy, se geekuję baby. Nielegalne rzeczy w moim true religion. Z nową suką robię nowe rzeczy. Kurwę swego mam dziwko i nie zaprzeczysz. Trzy gibony kopią kurwa Leo Messi. Ona chciałaby ze mną zakopać wiedźmy. Ma na sobie młody biała si Balenci. Ja rokuję timby i dwa raki w kielni. Robię Nexus flipy, se geekuję baby. Nielegalne rzeczy w moim true religion.
E, Zalogował się jakiś forward. Nawalaj, nawalaj. To jest forward, nie? Na frikamie. Na frikamie patrzę. Zdech, zdech, zdech. No, itemy, itemy. No i już.